Drodzy Państwo, mimo nie do końca sprzyjających nam okoliczności, które pokrzyżowały wiele z naszych i Państwa planów, nie przestajemy marzyć i planować, a mianowicie chciałbym zapowiedzieć piąte jubileuszowe forum pelletu. Spotkanie całej branży pelletowej w tym roku odbędzie się 15 i 16 czerwca w hotelu OSSA koło Rawy Mazowieckiej, więc można rzec, że wracamy do korzeni. Formuła niezmienna, połączenie formuły konferencyjnej z formułą wystawienniczą. Zapowiada się bardzo ciekawe wydarzenie, zarówno merytorycznie, jak i jeśli chodzi o garnitur gości. Bardzo wielu z Państwa już pytało o możliwość zapisania się, więc informuję, zapisy, czas, start. Można się zapisywać. Jeśli ktoś z Państwa chciałby wygłosić prelekcję, zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje znajdziecie na stronie magazynbiomasa.pl. Spieszcie się, bo liczba miejsc jest ograniczona, aczkolwiek mam nadzieję, że dla nikogo miejsca nie zabraknie. Do zobaczenia na Forum Pelletu.